Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a tutaj na kanale przychodzę z tematyką, która ma taki bardziej bieżący charakter niż to, co jest w książkach. Bardziej rozrywkowy, czasem bardzo, bardzo subiektywny, no a przede wszystkim może niekoniecznie taki przekrojowy, jak w przypadku książek. No i z takim, takim tematem niewątpliwie bardzo, bardzo ważnym i bieżącym jest to, że zbliżają się upały czerwcowe, pierwsze upały. Już tak straszą nas tymi upałami, więc ja pomyślałam sobie, no oczywiście ja też muszę Wam przynieść bieżący temat perfumowy, czyli o perfumach na upały. Także zapraszam. Także kochani, zapraszam na film w towarzystwie zwierzaczków. One będą trochę pomagały, trochę może mniej pomagały. Nie, nie powiem nigdy, że przeszkadzają, przenigdy. I tak, proponuję dłuższy film, ponieważ tak, ja już się z tematem zmierzyłam nieraz i może dla tych, którzy przychodzą tutaj po raz pierwszy, no grono się rozrasta, bardzo mi miło. Kochani, ja już z tematem się zmierzyłam, także zapraszam, odsyłam Was na tenże film, to będzie podlinkowany gdzieś tutaj. Natomiast oczywiście są ciągle nowe perfumy i pomyślałam sobie, że tym razem zrobię tak, że pokażę Wam też, wskażę na ceny, które perfumy są tanie i dużo też wynalazłam, wyszukałam takich perfum niedrogich wśród tego, co mam, ale oczywiście nie znam nut perfumowych na pamięć, będę się posiłkowała notatkami. Kochani, takimi naprawdę niedrogimi perfumami, które w sumie nominalnie nie były tanie, ale one były w Rossmannie przecenione niedawno. No oczywiście kto może zrobić najlepszy zapach na lato, jak nie Hiszpania? Oczywiście najlepszym zapachem na lato, na te upały, takie pierwsze czerwcowe, kiedy jest duszno jednocześnie, to jest kwiat pomarańczy. Kwiat pomarańczy szczególnej, pomarańczy gorzkiej, Citrus aurantium. I właśnie o tym jest cały film u mnie tutaj na kanale. Także tu trochę, trochę dużo przeróżnych sprzętów, coś tam spadło. No, zatyczka do ekranu, a to nie może mi zginąć, bo to ważna rzecz. Także musiałam podnieść. Także kochani, kwiat pomarańczy i wszystkie pochodne nut cytrusowych, włącznie z owocowymi, ale przede wszystkim kwiat pomarańczy. I jest taka szczególna odmiana kwiatu, kompozycji na bazie kwiatu pomarańczy, to jest tak zwana woda kolońska, ale o tym będzie dalej. I oczywiście Hiszpanie, Victorio i Luccino, taka marka. Te perfumy były po sto ileś złotych, zobaczcie, jaki to jest duży karton, to jest chyba dwieście mililitrów, sto pięćdziesiąt. I tu jest tak, Azahar Radiante, czyli właśnie kwiat pomarańczy taki, czy pomarańcza taka właśnie, Radiante. Nie sprawdziłam, no ale Radiante, może, może tak jak i po naszemu. I Explosion Citrica.
Takie dwa. No zobaczcie, to jest naprawdę znakomicie zrobiona linia Aguas. No właściwie chyba od czasu Guerlaina, który rozpopularyzował te wody, to właściwie bardzo wiele marek, które mają jakąś taką tradycję, no właśnie to piesek tym razem trochę wzbogaca ścieżkę dźwiękową. One od wczoraj są bardzo pobudzone, moje zwierzaki. Nie wiem, co się działo. No to był taki duży motocross, zawody, może przez ten hałas. I tak, to jest wszystko ładnie opisane jeszcze na dodatek. Troszkę tańsze wody, sto ileś, ale ja chyba kupiłam po trzydzieści albo po czterdzieści złotych za sto pięćdziesiąt mililitrów, kochani. A może tak. Także tych perfum tutaj będzie propozycji z, a z pod dwadzieścia. Także już, już, już. Może tak będę z powrotem odkładać. Takie i takie. No takie minimalistyczne butelki, one po tyle właśnie były. Numer jeden. I co jest właśnie ciekawe, słuchajcie, ten Azahar Radiante zrobił mistrz perfumiarski, nie byle jaki, znany, utytułowany, Olivier Cresp. To są perfumy z dwa tysiące piątego roku. I on po prostu dodał tutaj do tego neroli, który jest tu tak mocno wyczuwany. Neroli to jest właśnie olejek z kwiatu gorzkiej pomarańczy. Moim zdaniem coś współczesnego, czyli z jednej strony trochę różowego pieprzu, z drugiej strony coś kobiecego, kwiat tiara flower i róża. A w nucie paczula, jak wiemy, on jest twórcą Angela, czyli bardzo, bardzo paczulowej kompozycji. Kochani, to jest taki film głównie dla moich stałych widzów, którzy lubią sobie wieczorem posłuchać, popatrzeć na ogród, posłuchać zwierzaków. Także jak jesteście nowi, to nie przeraźcie się. No teraz takich ogrodowych filmów jest więcej, no bo w ogrodzie jest co pokazywać. No i numer siedem, bo ta, te wody miały swoje numery. Numer siedem, Fanny Bal, to też jest z kolei znany perfumiarz, ale taki osoba z młodszego, z młodszej generacji perfumiarzy. I tutaj te nuty cytrusowe zostały, to się wyczuwa, przełamane zieloną herbatą. I ja tu jeszcze wyczuwam cedr, tak, jest cedr. Jeszcze wiele innych ciekawych nut, ale wydaje mi się, że te dwie nuty sprawiają, że on wybrzmiewa tak nowocześnie. I właśnie też taką kompozycją, też z Rossmanna, tak jesteśmy, też kupiłam w promocji. To jest tak Teaology Lemon Matcha. To też taka kompozycja z tych świeżych, ale właśnie te zielone, herbaciane, one też się nadają na upały, ale moim zdaniem może niekoniecznie jeszcze na teraz, na te pierwsze, najbardziej okropne upały, cytryna, matcha, piżmo, cedr, konwalia, nawet cukier. Na te pierwsze upały lepiej się sprawdzą nuty z neroli, ale ten, te też, jak nie lubicie, jak wam wybrzmiewa staroświecko, bo może wam wybrzmiewać staroświecko, albowiem neroli to głównie ta kompozycja. Nie wiem, czy kojarzycie króla tych właśnie wód kolońskich, przy czym odsyłam was znowu do tego filmu, który zrobiłam chyba trzy lata temu na lawendzie. Tutaj neroli jest podane z ziołami, głównie wybija się lawenda. No ale cztery siedem jeden jeden jest to zapach legendarny.
Bardzo znany, wybrzmiewa kolońsko. Moim zdaniem Guerlain, kiedy robił swoją Eau de Cologne Imperiale, moim zdaniem inspirował się, chociaż tu ja wyczuwam to, co Guerlain przez lata dodawał, co go wyróżniało na tle innych perfum, odrobinę bobu tonka i on daje taki nawet nieco irysowaty refleks. Bardzo mi się podoba. To będzie kilkaset złotych, to może około stu w zależności od pojemności, ale kochani, nie jesteście skazani na drogie wody. Niedawno poniżej dwudziestu, teraz dwadzieścia kilka na Allegro. Nasza polska Przemysławka też właściwie pachnie bardzo podobnie jak Eau de Cologne Imperiale Guerlaina. A przez to i jest taka wersja z atomizerem, a przez to i jak cztery siedem jeden jeden. Zaraz wam coś więcej opowiem, ale tak, może zatrzymam się nad Przemysławką, bo żebyście nie mieli takiego poczucia, że ja was zachęcam tylko do złego, czyli do drogich zakupów. Naprawdę, powiem szczerze, można powiedzieć zamiennik, a jednocześnie niezamiennik, bo ta woda ma sto lat. Przemysławka, niektórzy ją źle kojarzą, ale właśnie powąchajcie ją teraz. To możecie się zdziwić. I nanieście troszkę na skórę. Generalnie wody kolońskie jak się używa? Tak, one rzadko mają, to znaczy rzadko miały atomizery, teraz już muszą mieć. To takie odświeżacze do, na podróż. Właśnie jak gdzieś jedziecie w podróż, kochani, tylko świeże wody, żadnych orientów, żadnych tam przyduszaczy, nie znęcajcie się nad ludźmi. I teraz tak, więcej opowiem Wam o, na temat nuty kwiatu pomarańczy, ale teraz chciałabym się zatrzymać nad tą wodą kolońską, bo myślę, że to jest bardzo ważna nuta. I troszeczkę opowiedzieć Wam, powiedz tak, o tym, co kiedy powstało. cztery siedem jeden jeden to jest woda z roku. Tutaj też, jak będziecie szukać, to, to jest tak, produkty, które są długo na rynku, tutaj dużo się zmienia. Ktoś tam coś dodał od siebie i już jest po prostu, chce być autorem, to, to jest tak jak wszędzie. Ale oficjalną wersję przyjmuje się taką tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi, czyli to może być jedna z najstarszych udokumentowanych wód na rynku. Chociaż tutaj Floris też ma dużo do powiedzenia, którą miał zrobić Mulhens. Wilhelm Munchel, Mulhens. Język mi się plącze. I jeszcze jest taka wersja, bo oni mają tych wód teraz bardzo dużo, to też pachnie. To już jest współczesna rzecz. Już zobaczcie. Z atomizerkiem. Yy, może w tą stronę. Też bardzo cytrusowa, ale już taka nowoczesna. No to już yy, jak komuś to przeszkadza, źle się kojarzy, na przykład na Śląsku, to yy, myślę, że w wielu domach ten flakonik gdzieś tam jest kojarzony i można było znaleźć. No to pozostaje ta Remix. Wszystko będzie w opisie. Remix Cologne.
dwa osiemnasty rok. I tutaj moim zdaniem taką ciekawą nutą, która wzbogaca te perfumy, jest oczywiście herbata, zielona herbata, czy herbata jest w ogóle takim wytrychem, plus cedr, i ten cedr też jest do tego, żeby z perfum uczynić coś bardziej nowoczesnego, a z kolei Eau de Cologne Imperiale tysiąc osiemset sześćdziesiąty rok i tu nawet jest rozmaryn i werbena, ale moim zdaniem werbena też jest ciekawą nutą na upały, ale to może innym razem, ale tutaj ten tonka bean, czyli bób tonka, zwany fasolką tonka, a z kolei nasza Przemysławka tysiąc dziewięćset dziewiętnasty bodajże. Tak, dziewięćset dziewiętnasty. Mieli ładną, okrągłą rocznicę niedawno. Czyli tak, odkładamy już te. I teraz, kochani, może jak już jesteśmy przy tych wodach, po prostu to wszystko, co ma y, jakiś cytrus w nazwie, też się sprawdzi. Marka Zara nie robi perfum, które już wybrzmiewają w sposób taki y, jak z minionej epoki. To są dwa zapachy, które kupiłam rok temu. Nie wiem, co tam teraz w tych nowych mają kreacjach. Nie chodziłam, nie bywałam dawno. Poczekam, aż będą promocje już za miesiąc, to wtedy może kupię więcej. Citrus Miz, no to jak citrus to wiadomo. I Vetiver Pamplemousse, Pamplemousse to jest motyw cytrusowy, grejpfrutowy z vetiverem. Jeszcze ciekawszy. I one wszystkie są po prostu uniseksowe, chociaż nie do końca jest uniseksowa inna woda. Woda z lat dziewięćdziesiątych, ale bardzo ją Wam polecam. To jest właśnie, można powiedzieć, wintażowe wydanie. To jest współczesne i zobaczcie, jak na wodę kolońską przystało. Odkręcana, chyba dwieście mililitrów i też właśnie można w ten sposób wylać na dłonie. Rzeczywiście w te upalne dni taka też była rola perfum już od zawsze. One były też poniekąd takim płynem dezynfekującym. Także, kochani, szczególnie właśnie w upalne dni to dezynfekowanie rąk jak najbardziej, czy w podróży, no sprawdza się, także polecam Wam na samą podróż, nie, nie na wyjazd, na zwiedzanie zabytków, tam to sobie już wybierzcie inne perfumy, ale na samo przemieszczanie się w środkach zbiorowego transportu, to litości nad innymi ludźmi, kochani, takie właśnie nuty odsuńcie. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok, tutaj jest wskazane, że jest tutaj jaśmin, to ja się zgodzę z tym, ale nawet mango, wszyscy zapomnieliśmy chyba, że to jest nuta tego miesiąca, ale tego mango jest wszędzie, jak wejdziecie do sklepu w kosmetykach, także to perfum dopiero trafi. Wiele perfum z nutą mango nie ma, więc cieszę się, że jest tu mango, ale właśnie tak wczoraj wąchałam i analizowałam ten skład a propos tego mango. Powiem Wam, czy Jardin sur le Nil, Un Jardin sur le Nil, który też ma mango, nie wybrzmiewa podobnie, chociaż jest oczywiście dużo bardziej estetyczny i uniseksowy, ale nie wiem, czy to nie jest pomysł zbliżony. Podobna konstrukcja perfum.
Tak mówię, jakby ktoś tego jaśminu się pozbył, to byłoby chyba blisko. I jeszcze jest, jak już jestem przy okazji, bo dostałam kiedyś Chanson d'Eau Amanecer, Amanecer chyba, taka wymowa, oznacza świt i takie wrażenia wywołuje ten czarująco kwiatowo-owocowy zapach. Także takie kompozycje i też można, jak zobaczycie, też polewać się nimi. Ale tu rzeczywiście ta frakcja owocowa, współczesna, to nie jest retro. W przeciwieństwie do większości perfum, które Wam tutaj pokazuję, ta woda nie jest retro. Bergamota, no gruszka, gruszka robi swoje. Kwiat pomarańczy, gardenia, nektar morelowy, tak. Ta morela jest tu wyczuwalna. Drzewo cedrowe, bursztyn, piżmo. I teraz tak, teraz po prostu pokażę Wam kwiat pomarańczy, jeśli chodzi o perfumy. Czyli tak, jak szukacie właśnie tych nut, o których mówię, to szukacie tak. Dwa klu-, słowa klucze, neroli w nazwie albo fleur d'oranger. Także, albo orange flower, molinard. Molinard zrobił takie perfumy z dwa tysiące siedemnastego roku i to jest bardzo taki realistyczny ten kwiat pomarańczy. I to są perfumy za około dwieście złotych, czyli niekoniecznie z tych najtańszych, ale nie najdroższe. Na uwagę zasługuje fakt, że jest tu nuta figi i rzeczywiście tu się wyczuwa coś takiego bardziej, no co wyróżnia ten kwiat pomarańczy. I jeszcze jest Fleur d'Oranger Fragonarda. Będzie o Fragonardzie jeszcze niedługo film o lawendzie, na lawendzie. Też bardzo lubię tą kompozycję, bo bywa kwiat neroli taki troszeczkę, czy olejek neroli, właśnie taki jakby trochę przypomina coś deserowego, natomiast on jest świeży. dwa tysiące piąty rok. Bergamota, jaśmin, ale też jest nuta, jeszcze raz sprawdzę, jest tu nuta miodu. Łagodniejszy. Tam figa, tutaj miód, czyli twórcy perfum rozumieją, że trzeba czymś przełamać tą nutę, nutę neroli. Neroli Voyage. Stara, zacna marka, jedna z najstarszych na świecie, marka perfumowa, ale niedawno zrobiła perfumy Neroli Voyage. dwa tysiące piętnasty rok, czy już inaczej, dwa tysiące dziewiętnasty. Neroli Jaśmin, Imbir, Piżmo i Dąb. dwieście czterysta złotych, czyli to jest ta wyższa półeczka. I teraz tak, teraz Wam pokażę kilka naprawdę bardzo niedrogich, więc jak nie znacie nut neroli, kwiatu pomarańczy, to może zacznijcie od tych. Jeanne en Provence. Nie wygląda jakoś szczególnie unikalnie, ale naprawdę to są solidne flakony. Ja mam już naprawdę ich wiele. Wszystkie są znakomicie. Bouquet d'Agrumes. Aha, i tu będzie Verveine Cedrat, czyli werwena i cedrat. Nie, to nie jest cedr, to jest taki cytrus Trochę przypominający dużą cytrynę. Czyli takie dwie kompozycje, one są, po, zależy gdzie poszukacie, na Allegro za trzydzieści czterdzieści złotych. dwa tysiące piętnasty rok jest ten Verveine Cedrat i tak myślę, że też ta werbena taka cytrusowa na te takie już totalnie duszące upały. Posłuchajcie właśnie a propos, perfumy na upały polskie. Ja myślę, że my perfumowo to jest, no jesteśmy po prostu wręcz w uprzywilejowanej pozycji, bo u nas zupełnie inna, innych perfum używam na początku lata, a pod koniec lata, kiedy już ziemia jest wyschnięta, kiedy lato jest suche i już albo jeszcze są żniwa, to zapach taki, powiedzmy, który się sprawdza wtedy, kiedy jest duszno i parno, to, to trzeba odstawić na bok. Wtedy nawet się sięga po takie nuty ala arabskie i one też dobrze wtedy pachną. I teraz tak, Jeanne en Provence Citrus Aromatic Cedrat, to już chyba było, Verveine Cedrat. Aha, dwa razy. I teraz tak, Neroli Intense, właśnie, dość tak typowo dedykowane, używając źle, niepoprawnie słowa. Nie wiem, czy mam flakonik, wydawało mi się, że mam, nie znalazłam, to tylko kartonik wam pokażę, za to więcej widać. Ucieszą się sprzedawcy. Neroli Intense dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli zobaczcie, dużo jest takich kompozycji i znalazłam te perfumy za pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt mililitrów, więc nieźle. I pomimo tego, że to są kompozycje względnie nowe, ciągle ten motyw Neroli jest eksploatowany. Nuty drzewne ambra, kwiat pomarańczy, rozmaryn. I teraz tak, mamy Jeanne en Provence dwa dwanaście, ten Bouquet d'Agrumes. To jest właśnie jakaś francuska nazwa oznaczająca właśnie te cytrusy i kwiaty pomarańcze. Czy? Ale tu jest nawet odrobina nuty miętowej, czyli jak najbardziej pełnoprawne perfumy, niekoniecznie rozpuszczony w alkoholu czy w, ol, czy w olejku olejek eteryczny. Marka Monotheme, Agruma, Agrumi di Sicilia, trochę droższe. Nie wiem, czy nie miałam korka, czy nie mam. To też jest właśnie tutaj po prostu na zdjęciu widać owoce, kwiat, owoce pomarańczy. I teraz a właśnie jeszcze Jeanne en Provence. Bardzo lubię tą markę, bo uwielbiam te ich takie klimaty prowansalskie właśnie. I zobaczcie, kwiat pomarańczy jednocześnie na, na łodydze i owoce. Tak, bo tak te drzewa funkcjonują, także jak się zbiera nieraz surowiec na y, te perfumy, to i tak się pozyskuje właśnie jedno z drugim. No i takie, kochani, współcześniejsze kompozycje, może nie do końca. Aha, jeszcze Eau de Givenchy, kochani, to jest czyste Neroli. Neroli w czystej postaci. dwa tysiące osiemnasty rok.
Perfumy zrobił François Demachy. Ja te perfumy uwielbiam. W ogóle Guerlain, Givenchy wyrasta na taką markę, która bardzo, bardzo się stara. Oni mają naprawdę te flakony najlepsze. Nawet teraz mają jakiś taki nowy, nową kreację. No, ekspertki polskie perfumowe gdzieś były na y, tych promocjach i pokazywały właśnie, że były mocno promowane, tak na pewno y, brały udział w jakimś takim evencie, no i no, pokazywały, rzeczywiście zwracały uwagę na te detale. No i teraz tak, Givenchy, ten, właśnie ten flakon też jest naprawdę znakomity tutaj. Także polecam, może to mogą, co ciekawe, te wszystkie perfumy mogą być do upolowania w całkiem dobrej cenie. I teraz, kochani, co tu jeszcze w nutach, może tak. Oczywiście neroli, nuty zielone, hedione, to jest taka nuta syntetyczna, jaśminowa, gorzkie migdały, białe piżmo, vetiver, cedr. Mój ulubieniec Neroli Bloom in Love od Yves Rocher. No może jakby kolorystycznie to nie wpisuje w te klimaty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale tu właśnie jest. Moim zdaniem taki duet. Z jednej strony Neroli, z drugiej strony jaśmin. Jeszcze do tego bergamotem przełamany. Jak one świetnie właśnie się w podróży sprawdzają, bo jednocześnie nie jest to taka esencja cytrusowa w starym stylu, jak wspomniane Eau de Cologne. Nie, to jest po prostu nowoczesna rzecz. Jak jesteśmy przy takich rzeczach pisanych nowoczesnym językiem, ale świeżych, to jeszcze bym poleciła Pret-a-Porter, mój ulubieniec, czy C K Into You, ale on nie ma podobnego charakteru jak tamte, ale gdybyście mieli totalną alergię na te perfumy cytrusowe w starym stylu, no to oczywiście świeżaczków, chyba w nie najgorszej cenie, po prostu na rynku nie brakuje, tylko szukajcie. Jak na coś traficie, to dajcie znać, może tylko przypomnę, dziewięćdziesiąty szósty rok Pret-a-Porter. Także kochani, bardzo, bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Mam nadzieję, że macie swojego sprawdzonego, ulubionego, y, ulubionego ulubieńca upałowego, no takiego właśnie, moim zdaniem, w prowansalskim stylu, no to możecie go tutaj zareklamować. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego. Pa, pa!